Czas na kolejne wyzwanie. Jedwabne, satynowe, a może atłasowe? Czerwone, niebieskie, pomarańczowe, a może żółte? Spódniczki, spodnie, czapki, kapelusze. Oj, trudno się zdecydować. Beleludek szykuje pokaz mody. Poszukiwani projektanci i modele. Idealnie tacy jak wy. Tak, ty i ty, i ty, i ty. Zaprojektuj niezwykle dziwny kostium, ubierz się w niego i przejdź w nim 14,5 kroku. Wszystko oczywiście nagraj i wrzuć pod post. Za każdy filmik otrzymasz punkt.